Pewnego dnia Witro Bambunio oraz Saint M R X
X.
postanowili zrobić sobie świąteczne prezenty z kiwaniem główką. Oj, tak, tak, kiwanie główką, wszyscy kiwamy na główką teraz. Oj, tak, tak, wspólna integracja główek. Ale niestety...
Ale szkoda, że tego nie nagrałem, ale szkoda.
No.
Spoko, spoko, ja, ja nagrałem, mogę wam wysłać. Dobra, dobra, teraz uwaga i jak u Chodakowskiej. Integracja w główek, u, tu, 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 bardzo ładnie, tak. Nie przejmujcie się, dajcie z siebie wszystko. Dajcie siebie sto procent, jeżeli daliście sto procent, to dajcie sto jeden procent. Nie martwcie się.
Secret Santa District Świąt. Nie zmieściło się.
Yy, dzień dobry, czy tu Halloween?
Halloween?
U nas jest Halloween.
A, Winże, wygrana.
To wygrałem. Ja.
Ej, wyrzucam Endroda, to po niego pójdzie. Dobra, nie, to nie, to nie jest takie rary item.
Ty. Ja idę.
<laughs> Dobra, to zaczynamy dzisiaj. Halo, halo, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na Secret Santa, czyli District Świąt, przez on, nie on, no wiecie. E, ogólnie z nami jest dzisiaj Bambino, z nami jest Saint Emerick, z nami jest Witro O Ox.
Siemanko ulanko.
E, więc pan...
Hej, jo.
E, możesz tak kulturalniej do widowni?
Co? A, y, tak.
Witro zero zero X.
Co?
No. E, I będziemy dzisiaj wybierać sobie tak jakby kto dostanie jaki prezent, kto gdzie, kogo będzie miał. Oczywiście nie będziemy tego wiedzieć. To będą totalnie takie prezenty secret, no bo w sumie Secret Santa, no to że wiecie, że, że taki, no secret, że no, no, no wiecie, no że nikt o tym nie wie, a że Santa, że Mikołaj.
Tajemniczy.
No, więc w sumie zapraszam wszystkich do zabawy. Proszę tutaj y, ściągnąć się z, z tego masztu, czy z tej tablicy.
Masz tu.
Z masztu. E, dobrze, kto, e, pierwszy losuje najmłodszy.
Za wysoki ten nasz.
Ej! No dobra.
Dobra, to idę.
Ej!
Dobra, dobra, uwaga.
<laughs> Dobrze. Pamiętaj, żeby powie...
Odsuń się, odsuń się.
Pamiętaj, musisz nam powiedzieć...
Odsuń się.
<laughs> Musisz nam powiedzieć, kogo masz.
Kappa.
A jeżeli wylosujesz siebie, to wrzucasz z powrotem.
Okej. To czekajcie.
<laughs> sto procent nie wylosował siebie, nie? sto procent.
Ej no. Czekajcie.
Ej!
Bra. Ale to będzie widać na wideo, to mamy tutaj, wiecie.
Dobra.
Oko pająka.
<laughs>
Co? Ja, co?
Kto strollował?
Jak wylosowałeś oko pająka?
Czekajcie, zobaczmy.
U, yy. Dobra, nic nieważne, daj to oko pająka. Yy.
Ale z- zjadłem. Dobra, dobra.
<laughs>
Smacznego.
To, to jeszcze raz, to jeszcze raz, słuchajcie.
Smacznego.
Dobra. Wie, wiesz kogo mam?
Nice.
Wiesz kogo masz?
No, kogo mam?
Znaczy ja nie wiem kogo ty masz, ale wiesz kogo ja mam?
Kogo ty masz?
Nie wiesz.
No i git.
Więc...
Dobra, to idę teraz ja.
Bez zdradzanka.
Trzeba się napiąć.
Wytężyć i siebie wylosować.
Wylosował siebie?
Ej, no ja nie wiem. A jak siebie wylosuję i wam o tym nie powiem i będzie beka?
Nie, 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 dobrze.
<laughs> Nie no, jest...
Nie, to lepiej.
Materiały wideo będą, nie?
Wideo.
Wideo.
Witam, twoja kolej.
Tak, tak.
Let's go. Hmm. <laughs>
<laughs>
Okej.
No dobra.
I dostanie siebie. Aj. <laughs> Niestety nie. No dobrze, to w sumie jeszcze może opowiedzmy o tej tablicy, co tutaj się znajduje.
Ogólnie tak, zebrałem was tutaj wszystkich, bo wpadłem na pomysł, żeby zrobić tutaj, jak widzicie tam, mamy takie piękne, wygenerowane dwa słupy, maszty.
W T C tak zwane?
Jest to piękna brama do naszego tutaj dystryktu właśnie świątecznego i tutaj w tym miejscu chciałem, żeby każdy z nas zrobił jakiś mały projekt i razem, żebyśmy stworzyli tutaj fajną atmosferę świąteczną właśnie przed świętami na jakiś właśnie odcineczek, który teraz tutaj robimy.
Mhm.
Więc każdy z nas ma tutaj przypisane jakieś zadanko zrobienia małej bądź większej rzeczy, która ma tutaj posłużyć za stworzenie właśnie fajnego klimatu w tym miejscu.
Dobrze.
I możecie zobaczyć, kto co ma, prawda? Możecie się z tym zgodzić bądź nie, ale w każdym razie macie to zrobić.
<laughs> Nie zgadzam się. <laughs> I co teraz?
Ja się zgadzam, jest git.
A jak... O, to jest, że się nie...
Ej, ja mam pytanie. Czemu Witro ma drewnianą chatę, a my wszyscy mamy jakieś inne straszne rzeczy?
Jak straszne inne rzeczy, o co chodzi?
No drewniana chata, cztery klocki już masz.
Nie, bra, to będzie taka duża drewniana chata, to będzie taka porządna
O, bra.
No to...
Słyszałeś?
drewniana chata.
Bra.
Słyszałeś, bra? Bra?
Bra to stanik po angielsku.
Dokładnie.
<laughs> Tyle powiem.
Była.
Także tyle powiem, panie Stanik. E, mam tutaj, zrobię ci porządna chata.
<laughs> Co?
<laughs>
Ja jestem hmm.
Tak.
Hmm.
Porządne hmm, bo tego Stanika nie widzę, także hmm.
Hmm. <laughs> Jezus, zostawcie mnie.
Nie ma.
<laughs>
Dobra, to w takim razie zabieramy się chyba do roboty.
E, dobra, tak więc już jesteśmy na miejscu i pierwsze co to chciałbym wam pokazać to. E, dużo się tutaj dzieje, tutaj Witro buduje już domek, ja tutaj zaczynam budować właśnie powoli ciężaróweczkę. E, I wstępnie myślę, że to będzie takiej długości, mniej więcej tutaj będzie naczepa cała, a tutaj już będzie ta część właściwa. Więc mamy tutaj już troszeczkę itemków. Najbardziej to jest potrzebne tak naprawdę. Tu jeszcze mam jakieś tam frame, jakieś inne rzeczy, to się na pewno to robi. No i po prostu jakby mi czegoś nie starczyło, no to pójdę, zrobię i tam jest bałwan. Ten bałwan jest kozacki, co Witro robi z tym bałwanem? Nie wiem, chyba nic. Dobra. <laughs> No to nic, ja się biorę po prostu zabudowanie i zapraszam was na timelapsa.
Okej, więc już jest mega duży progresik, jeżeli chodzi o tą całą budowlę. I chcę wam ją właśnie teraz pokazać, jak to wszystko wygląda. Pierwsze co to jest Witro. Witro już zbudował mega dużo tego domku, więc mega, mega spoczko. A ja zbudowałem już ciężaróweczkę. Dokładnie, wygląda ona sobie w taki sposób, jest troszeczkę taka kolowo-amerykańska. Myślę, że w sumie to jest spoko. Halogeniki jakieś, tutaj światełka, tutaj inne takie rzeczy, silniczek widzicie, świeci się, czyli że działa fajnie. <laughs> No i tak to wygląda. Teraz trzeba będzie zrobić naczepę. I w sumie to chyba tyle. Zobaczymy jeszcze, czy nie będziemy musieli komuś na przykład pomóc z ubieraniem na przykład choinki, czy z innymi, innymi takimi rzeczami, bo z tego co pamiętam, to właśnie M R X i Kewal mają, mają choinkę, znaczy wiem, to jest, to jest mniej więcej jedno i to samo, jeżeli o to chodzi, więc, więc mega spoczko i ta choineczka będzie tu. Więc mega kozacko to będzie wyglądać i co? Zapraszam na kolejnego timelapsa! Wiecie co, święta to jest mega fajny okres jednak w roku, bo są prezenty, są inne takie rzeczy, w ogóle wszyscy się jakoś jednoczą i tak dalej i tak jak nie mogliśmy się w ogóle zjednoczyć do tego, żeby zbudować nie jedną rzecz wspólnie na przykład na Eremcrafcie, tak w tym wypadku jest kompletnie, kompletnie inaczej. Zobaczcie, ile tutaj już pracy zostało włożone praktycznie przez, przez jeden dzień, ile tutaj się po prostu pozmieniało, to jest aż szok, naprawdę, nawet, och, tyle rzeczy. Dobra, ale wracając, skończyłem ogólnie całą ciężaróweczkę. Jest to oczywiście R M Cola i dziękuję Witro za to, że bardzo mi pomogłeś i, i, i zrobiłeś te banerki, bo ja nie potrafię. Prezentuje się ona w taki sposób, ta ciężaróweczka. Myślę, że jest mega taka, no, no troszeczkę na takim wypasie. Nie powiem, że nie. I w sumie też te grille mi pomogłeś zrobić, no to więc w sumie to duża zasługa tutaj Witro też się przyczyniła. Bo niestety ja powiedziałem, że nie mam czarnego barwnika, nie pójdę, bo daleko, a, a po co? Yy, no właśnie, a on powiedział, a to se zrobimy, a no ja okej. No, więc ciężaróweczka jest zrobiona sobie w taki sposób. Yy, mi się osobiście na pewno bardzo, bardzo, bardzo podoba. Yy, poza tym ile tutaj creeperów wybuchło, yy, to nawet nie chyba, nie, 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 nie trzeba liczyć. Yy, a poza tym zobaczmy tą drogę, bo mm, nie, nie szedłem nią jeszcze dzisiaj, więc... Wow, zrobili jeszcze portal, ale ładnie to wygląda. Wow, to jest chyba szkło, okej. Ej, serio, to jest mega, mega, mega kozak. Wow. Nice.
Okej, więc to wygląda w taki sposób. Sanie świętego Mikołaja! Ej, wow. I widzicie, o tym właśnie mówiłem, że jeżeli są święta i jeżeli tak jakoś, no po prostu wszyscy się jednoczą wtedy. Nawet mościk jest fajnie zrobiony, wszystko jest fajnie zrobione, wow. Ej, naprawdę mega, mega mi się tutaj podoba. Nie wiem jak wam, jeżeli wam się też tutaj podoba, oprócz tego domu, który praktycznie wygląda, jakby był spalony przed chwilą, <laughs> Witro masz, musi go do, po prostu dokończyć, to napiszcie to w komentarzu i będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Ja s- jeszcze sobie poś- pozbieram trochę śniegu, żeby u siebie w bazie też zrobić takiego bałwanka i może u siebie w bazie jeszcze coś bardziej przydekorować, bo szczerze mówiąc to, co tutaj wygląda, to jest tak wow i tak subcio. O, dolecę, nie dolecę. Hm. No, więc nie fajnie. Ale też w sumie możecie ocenić tą ciężaróweczkę. Ona się chyba z tej strony mega fajnie prezentuje. Taki amerykański truck. You know that? Yeah, nie, nie. <laughs> No, ale fajnie to wygląda. Właśnie jeszcze wejdziemy może do domku przed wszystkim, ale tutaj nie jest jeszcze dokończone z tego, co mi wiadomo. To są sanie, tak, to są sanie. To tak. Tutaj jakieś ognisko. Jak fajnie jest armor. Ojej, sio, sio, sio. Ej, no dobra, no to wyszło mu mega kozacko. I tutaj elegancko fotelik. Wow, wow. Serio, w sensie wiem, że to nie jest jeszcze dokończone. Na pewno, więc y, to jeszcze wiecie. To jest jeszcze jakaś beta, więc będzie jeszcze ładniej. Ale z tego też jestem mega dumny. W ogóle ze wszystkich jestem tutaj dumny, bo ja w sumie zrobiłem tylko małą cegiełkę z tym trakiem, bo tu jest niby dużo detali i tak dalej, no ale w porównaniu do tego to, to naprawdę to się wręcz nie liczy. Halo, halo, cześć, siemanko, witam was wszystkich w naszej rodzinnej wręcz atmosferze. Y, Tutaj jest z nami oczywiście Kewal, jest z nami Bambi, jest z nami Saint M R X oraz Witro. Przywitajcie się tutaj bardzo serdecznie.
Witam,
Y,
Dzień dobry.
witam.
Pośród
Święta!
Dzień dobry.
wszystkich.
Święta!
Święta!
Ho, ho, ho.
Święta, święta.
Święta! Święta! Uuu! No, ogólnie y, chcielibyśmy wam dzisiaj pokazać, y, kto ma jaki prezent, kto kogo dostał tak naprawdę. Nie, macie już jakieś spostrzeżenia, kto kogo ma? Bo w sumie ja nie mam pojęcia, a nawet nie chciałem się dowiedzieć.
Czemu się na mnie popatrzyłeś, Emeryk, teraz?
<laughs> Witro coś wie. Witro musi coś wiedzieć.
Mm.
Witro coś wie zdecydowanie.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, bo jest sprawa, ja mam problem mały.
Jaki problem?
Poza tym, że są prezenty, to, to ja, ja, ja spotkałem w bazie kogoś u siebie i no nie wiem, on się przedstawił jako stary król i w ogóle i pokazał mi plany i muszę wam pokazać te plany, ale może najpierw prezenty, co?
Mhm. W sensie?
Potem wam pokażę plany.
Prezenty!
U, dobra,
Prezenty.
Uuu!
to dawaj, dawaj.
Prezenty!
Dobra, go na
Lecimy
Prezenty.
prezenty!
prezenty.
Prezenty.
Wow.
Dobra, po kolei róbmy może, żeby każdy widział jakoś ładnie.
Halo, stop. To Witro pierwszy, bo jest najbliżej.
Dobra.
Dobra.
Okej. Gdzie jest moje?
E,
Kolejka, kolejka, za, za, za M R X-em, za M R X-em zapraszam.
dobra. Dobra, mi to tam obojętne.
Czekajcie, muszę sobie rozwalić tutaj główkę.
Uwaga.
Dobrze, dobrze. Co dostał Witro? Zwany Witroxem.
Eee, nie wiem to.
A, dostał skarpetki, sto procent.
Skarpetki, no.
Skarpetki, dobra. Stary motyw ze skarpetkami.
Dostałem, dostałem węgielek dla skamera. <laughs>
Hmm.
Pokaż.
Co? Czekaj, co?
No nie gadaj nic.
Węgielek dla skamera. Jako że w tym roku lubiłeś skamować graczy, to twój prezent to jeden wielki skam.
Wow. Wow.
Zajrzyj pod szalkera.
How to oskamować z kamera.
Dobra.
Wow.
Dzięki, że powiedziałeś, że mam zajrzeć pod szalkera, bo jak ten booster zrobił taki trik, to nie zajrzałem pod szalkera. Uuu. Uuu.
Uuuu. Wow.
Jasny gwint.
Eno grubo, grubo, grubo.
Ten stone kocham po prostu. Ej,
Hmm,
Wow.
halo, kto mi zabrał?
ciekawe, kto był taki domyślny. <laughs>
<laughs> Hmm.
Oj, różyczki, różyczki fajne są. Nice, nice.
Dobra, to w sumie...
Kozaczek, kozaczek, przyda mi się.
Dobra.
No ale w sumie Hani bloki
No.
Hmm.
ciekawe od kogo, prawda?
Nie wiadomo.
<laughs> Nie no, dziękuję, dziękuję bardzo.
Hmm. Dobra, następną osobą będzie Saint M R X.
Mega spoko.
Zapraszamy serdecznie do zabrania swojego prezenciku.
Gracza. Uwaga, zobaczmy, czy wygra ten starczy.
Ja sobie siądę na fotelu tutaj, prawda? Wygodny, w kominku.
A, jest mój prezent, tak?
Tak!
Okej.
<laughs>
<laughs> Dobra, zobaczmy, co dostaliśmy.
Dobra.
O Jezu, ale dużo itemów dobrych, ale dużo bardzo dobrych itemów.
Co tam dostał? O mamali! O mamali!
O jasny gwint.
Dobra.
Jo.
Ja tu widzę jakiś zestaw małego, kurde, technika. Ty.
Tak.
No.
Lego Technik, halo.
Lego Tech,
<laughs>
Lego Technik.
dokładnie.
Ja powiem, no z pewnością w niedługim czasie te wszystkie rzeczy zostaną użyte.
<laughs>
<laughs>
Hmm, któż by mógł się domyśleć? No nic,
Hmm.
Hmm.
Ten
Nie wiadomo.
teraz pora, pora na Kewala.
kaktus mi coś sugeruje.
Teraz Kewal,
<laughs>
<laughs> Kewal, dawaj.
dokładnie.
Y, tak, to jest twój... <laughs>
Tak, tak, poszedł gdzieś tam do tyłu. Uwaga, co ma?
Zobaczmy, co ma Kewal. Oje!
O Jezu.
O ciepa! O mamma le! Ja nawet nie patrzę, bo oczy bolą.
Jezus ma. Nie, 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 dupa boli.
No. <laughs>
<laughs> O, już się przebiera od razu.
Chyba.
Siema. <laughs> Nice. Ło, szczęśliwy Kewal, nice, nice.
Elegancko.
Dobra, ostatnią osobą może będzie Bambi.
Dobra.
Znaczy, ostatnią?
Nie, to turbo.
Turbo?
E, nie, turbo jest.
Dobra.
Turbo.
Dobra, jejku.
Ej, właśnie, wait, moment, panowie.
Czekaj. No.
Jest problem.
Tak?
No.
Jaki?
Um,
Y.
e, bo nie ma tu główki Bambiego, czy jest?
Y. Y.
Yy.
Jest.
Jest?
Jest.
Nie, jest jedna.
Jest! Witro prawie zepsuł święta, ale spokojnie.
Halo, ale, ale to jest chyba ke, ke, kewalowe prezenty to są.
Ale to jest to kewa-, Kewalowa, no a nie ma drugiej.
Hmm.
Ma...
A tam, dobra, spokojnie, panowie. Y, ja jestem świętym Mikołajem tak naprawdę.
Ła!
O, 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 o.
Ło, Jezus.
Co tu się stało?
Główkę chcę dropnąć chyba.
Nie, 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 nie.
<laughs> Poszukiwania w główki.
Dwa H P mam.
<laughs>
Do ataku!
Gdzie on polazł?
Witro, koniu tam!
Szukamy.
Koniu nie w tą stronę, tam!
Gdzie?
Nie, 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 chcę trafić.
Tam! Do ataku!
Chodź tu.
<laughs> Dawaj główkę.
O nie, jeszcze fajerwerki.
Ej, no trochę, ej, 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 trochę takie zabili go i uciekł, ty.
Dobra.
No halo.
Goni mnie, goni
No
Jejku, ale tutaj jest w
mnie. Halo,
nie, chodź tu.
ogóle urokliwie.
halo.
Nie wiem, jak tobie się Turbus tutaj podoba, ale jest elegancko.
No, właśnie, właśnie jest ładnie. Ale tutaj, ale ktoś to ładnie z-, ojejciu!
Siema. O!
Och, mam, oj, oj, oj.
O, o.
R M Cola, ej, ciekawe, czy powstanie taka firma.
Ojej. No.
Hmm.
<laughs> Zginąłem.
Można, można zrobić. Ty, to by była dobra.
No, to by było dobre.
Można by zrobić coś takiego i sprzedawać eliksiry.
Ale zostaw mi te itemy, co?
Ty.
No luz, twoją główkę.
Hmm, będziemy mieli chyba do pogadania.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Do zrobienia.
No, dobry pomysł, dobry
I co, masz?
Nie, nie mam.
pomysł. Ej, kabel, kewal zamknięty w domku, halo,
Na pewno?
Masz.
co tu się dzieje?
Nie mam.
Daj.
<laughs>
No widzę, że masz.
Halo, halo, proszę się pospieszyć, halo, moi drodzy.
Dobra.
Moi mili.
Dobra, to biegniemy.
Przecież biegnę.
Biegniemy, biegniemy.
Dobrze, mamy wszystko już, tak?
Okej.
Au. Proszę zamknąć drzwi, bo przeciąg.
Okej. Ja tutaj się rozbiorę, słuchajcie, dla was.
Uuu, nice.
Dobra, idę z powrotem
Ulala.
Ja się nie będę rozbierał.
na fotel.
Dobra, w takim razie to teraz ja. Y, ja sobie wezmę tą główkę, bo jest ładna. Rozkopię sobie. On mi ukradł główkę!
Kto ci ubrał?
Mamo! Kewal mi ukradł główkę!
O, ubrał.
Yy.
A twojego się nie da otworzyć w ogóle, trzeba go ten.
Proszę.
No, trzeba go zniszczyć.
Ty. O, o, mam główkę Kewala, dobra, Worft.
Ojej.
Dobra. Jocie! Wow.
Łocie tu.
O matko.
<laughs>
Ile itemów.
Wow. Wow. E, ty, ale te Dragon Balle jakieś. Ty, ja w Super Saiyana się zmienię. To są jak te e, antyhormony czy coś takiego. I ja, ja, ja się w Super Saiyana zmienię. Ha! Kame kame ha. <laughs>
Tak.
H, H, H.
No, dokładnie.
Nice. Dobra, Bambi, teraz ty, teraz twoja kolej.
Teraz ja. Dobra, uwaga.
Tu, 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 nie.
Uwaga. Jesteście gotowi?
<laughs>
Dzięki za ten prezent. Jezus Maria, naprawdę, nie spodziewałem się, ale
Kewal już chciał otworzyć.
<laughs> Dobra. Uwaga. Uwaga. Już, już. Uj, mamma li. Uj, mamma li.
O, mamo.
Co tu się...
Uj, mamma li.
Co tu... <gasps> Chłopy!
O, chłopie, ale dużo, dziękuję.
Chłopy! Kajoje!
Przyda się. A kto jest, kto, od kogo to?
Ło.
Kto jest wyznawcą?
Od świętego Mikołaja.
No,
Wyznawcą.
Wyznawcą drewna.
żartuję.
O nie, o nie, ej, nie, ej, nie, ej, ej, halo, mam, mam jakiś telefon od firmy.
<laughs>
O nie. Pójść do Shopping District, bo coś się stało z pana sklepem. Niestety służby nie mogą dojechać, więc zapraszamy właściciela po to, żeby zobaczył e, szkody oraz przypadkiem, e, gdybym mógł, to oczywiście oszacował e, daną sytuację. O nie, ej, będę musiał iść, będę musiał iść.
Serwerowy.
Niestety muszę was opuścić, ale wrócę niedługo, jak najszybciej.
Yy,
Pa, pa! Pa, pa!
Pa.
opa. Yy, o co chodziło?
Nie wiem.
Hmm.
Telefon od firmy?